Wyścig rowerowy o puchar wójta gminy zgromadził w Izbicku kolarzy w różnym wieku. Był to czas sportowej rywalizacji i dobrej zabawy.
Już po raz 17 się spotykamy i gdyby nie pandemia, to już mielibyśmy teraz okrągły jubileusz dwudziestolecia.
Naprawdę bardzo dumni i zadowoleni, że tyle osób przyjeżdża na tak wspaniałą i, że tak powiem, miłą, serdeczną i ciepłą imprezę, jaka jest impreza w Izbicku.
Organizatorzy imprezy zadbali o to, by każdy, kto pasjonuje się kolarstwem, mógł spróbować swoich sił w sportowej rywalizacji.
Mówimy o nim rowerowy, dlatego że chodzi nam głównie o to, żeby ci ludzie, którzy nie uprawiają sportu profesjonalnie, również mieli okazję rywalizować ze sobą.
No pięknie jest, pięknie. Dzieciaki się bawią, dzieciaki się cieszą i mam nadzieję, że w przyszłości wyniosą coś z tego i zapewne poprzez rywalizację sportową będzie im łatwiej w szkole, będzie łatwiej się kształcić.
Wszyscy uczestnicy wyścigu pod bacznym okiem strażaków i medycznych ratowników mogli bezpiecznie brać udział w zawodach.
Nasze zadania głównie polegają na tym, by na newralgicznych punktach skrzyżowań, gdzie jakieś samochody by mogły wjechać na tor wyścigu, pilnować tego, aby ten wyścig przebiegał bez zakłóceń, żeby tam się nic nie wydarzyło, żadnej kolizji.
Najczęstszymi urazami są zadrapania, jakieś niewielkie rany, krwawienia, które zabezpieczamy i puszczamy zawodników dalej.
Przeważnie albo jest napęd trochę niepodregulowany, hamulce są słabo, słabo ustawione, a na wyścigu no to te dwie rzeczy powinny działać.
Rodzice najmłodszych uczestników zawodów z dumą przyglądali się kolarskim zmaganiom swoich pociech i gorąco im kibicowali.
Cieszymy się, że mają chęć wystartować i no i tyle. No, zobaczymy, jaki będzie wynik finalny, prawda?
Zawody z roku na rok cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Ci, którzy w tegorocznej edycji nie stanęli na podium, będą mogli spróbować swoich sił za rok.